Elo siemandero, Graczyński Weżerem, witam serdecznie w odcinku z losowych supermocy. Były niedawno, ale będą znowu, ponieważ będzie większa ekipa, więc Damian będzie mógł postrzelać karabinem, bo jest Damian w ekipie ze mną i z D M G. Siemano chłopaczki.
Cześć.
Elo.
Yy, na czwórkę wspaniałych gości sprzedaliśmy im Rysia za kartą, za paczkę szlugów, za te kiepy, co ma w uszach i będą walczyli tak z nami, no.
Witam.
Siemka.
No cześć.
Elo.
Czemu tak? Bo, bo tak, no nie wiem, może jest szansa, że Damian na karabinie coś ten, wiadomo, będzie trudno, bo to nie jesteśmy, ja nie jestem jakimś poziomem, D M G jest kurwa losowy strasznie, więc zobaczymy, co z tego wyjdzie.
No ale Rychu nie słyszy nic, więc.
No, losowe klasycznie.
Ale Gracjan lubi losowość, więc spokojnie.
Tak, tak.
Dobre. Mnie to nie interesuje, co on lubi, wiesz?
<laughs>
Bo jak słyszę siedemdziesiąty ósmy żart w godzinę o kasynie, to nie wiem, mnie to nie przestało śmieszyć, a wy sobie na tym żartujecie.
Co, co lubisz, Gracjan?
No bardzo imponujący jest.
A mnie dalej bawi. Mnie bawi D M G, jak coś, może
O, fajne masz, Michał, ja
Mnie też bawi D M G akurat, no.
Mhm.
też mam spoko.
I D M G to
To jest gówno.
Nie, to jest dobre twoje.
kot po prostu i tyle.
D M G też szef jest przecież.
Jak tu coś słyszałem, pa.
Dawaj, pakujemy się.
Pod B są.
Pod B biegnie.
A!
Gdzie są? Pod B?
D M G pod B wyleciał.
Gdzie on jest?
B?
Nie wiem.
No, krył plecy.
No krył plecy, no. Jest tu coś? Nie.
Jest bomba.
No coś tam jest, coś tam jest, no kto wie.
Będzie trudno, Michał, weź.
Nie ostat...
Kurwa.
Mm.
Bezstratnie ta runda wygrana, bezstratnie.
No bo wam dało aimboty, człowieku, no to
Nie dało, dało, no.
Dał
to.
Ale to ja sam celowałem.
mi bota.
Zawsze daje.
A ten replika mnie częściej jakoś ten, nie, jakaś taka pierwsza strona.
Pevorowi zawsze daje.
Zawsze mu daję, oczywiście.
No.
No tak. Pod siebie.
O.
Oj, oj, oj.
Oj, oj.
Ojej, oj.
Dobra, no nie chce mi się. To jest...
O, o Dygasowi się już
Ojej, oj.
Nie!
nie chce. Oj, oj.
Już pograne, pakę mają, ty.
Pograne, no mają, no co z tego.
Kryj pakę, Rysiu, i zmień broń.
Jest besie.
Dobry.
No i
Tak.
I'm
pięknie.
Ja pierdolę, bota miał.
bota miał.
Też miałem bota, kurwa.
Miałem.
Botem.
Też miałem bota, więc kurwa farcik, farcik.
Nie no, ale no nie mógł powiedzieć Chrupek, nie? Co miał? No nie mógł.
Ale, bo nie wie...
To nie może sprzedawać.
No właśnie, właśnie można sprzedać czy nie?
No jak, jak, nie, jak masz obviousa, że wiesz, z czego cię zabił, typu dostałeś jednego heada, one tapa, strzelał ci w obok, w nogi, kurwa, czy coś tam, to możesz, nie?
Możesz, możesz.
Takiego, że wiesz, plecy.
Zamiana miejscami psy mają.
O.
Daję, daję.
Grzesiu już się zaczął płakać, klasycznie po jednej rundzie i już, już rozdaje.
No tak, wypłakał se moce, wypłakał.
Jest przerespion.
Respie on.
On. Ale paczkę macie.
No spokojnie, wiesz?
No, no spokojnie, no natural jak zwykle swoimi ścieżkami.
Wiesz, też więcej jak jest osób, to jest większa szansa na to, że coś dobrego dropną, nie?
No też, no taki Rysiu na przykład dostanie natychmiast taka, no to wykorzysta, no.
Czasami mu się zdarzy, no.
No, te aimbot
A jest już W H, czy nie ma?
Nie ma bucha.
nie ma.
Jest, idzie do paki, idzie do paki.
Paki idzie. Rysiu zapomniał, gdzie jest bomba.
No ale oni kryją.
Rysiu. Ej, nie.
Nie no, Rysiu.
Ej, Rysiu w ogóle celuje w podłogę, w ziemię i jak dopiero jak cię zobaczy, to na ciebie nakierował, nie?
Tak, i jakieś takie pliki z dupy robi, nie?
Nie, spoko.
Takie...
Tak, tak, tak.
No wiem, to, ale mówi, że
Ale no bo kurwa, ja wam daję
Daj broń,
Ale
M H S K
szansę.
Rysiu.
jest.
co, ale co?
Wcześniej miał, wcześniej miał aimbota, wcześniej miał aimbota, a teraz miał
Rysiu, daj broń.
Masz, czekaj, gdzie ty jesteś?
natychmiastowe.
No bo...
Ale on, to on jest głucholcem pierdolonym, nie? No ja w to nie mogę uwierzyć.
Rychu?
Dobra, walone jajca, ale panowie, no...
No tak. Krzyczy daj broń, to jeszcze biegnie.
Ale ja jestem waszymi rękoma, która, ręką, która strzela, a ty jesteś moim
Tak. No.
Tak.
słuchem, Dygas.
Rychu to
Ale ty
Jesteś ręką co
był...
kurwa, ja do ciebie drę
konia wali co najwyżej.
Jesteś dupą, która się
mordę, żebyś mi broń dropnął, kurwa.
Pod asą, pod asą.
wypina.
Rychu to był najlepszy transfer, jaki mamy, kurwa, w życiu, nie?
No tak.
Wiadomo.
Aha, kurą jest.
Tego flesza na mordę rzuciłeś, wariaciku tej.
Dwóch tam są.
Plecy jakoś, kurwa, nie wiem, z B, z B S A B.
Flesza co na ryj rzucił i
Dwóch
No plecy,
chuj.
jeszcze, kurwa, z drugiej
no ale Rychu nie
Nie, ja miałem
strony.
słyszy
antyflesza.
Plantuj tego flaka.
przecież, no.
Ja gówno słyszę, panowie.
No to jak Rychu.
No to wiemy już pewnie.
No to.
Kurwa, jak ty latasz. To tak działa?
Jest tu, jest tu, jest tu, jest tu.
Gdzie?
Bez.
Kurwa, za pedrylak.
A zabiłem kogoś? Ja jeszcze nie mam fraga ani jednego tej.
<laughs>
Spoko, ja też.
Ale u kogo to mieliłem wczoraj?
Kurwa!
U kogoś... O, no nieźle.
Tak.
No.
U kogoś wczoraj nagrywał, u kogoś wczoraj biłem, kurwa, jednego, a teraz ani jednego.
Ja. Jak ktoś? Dropa? Dygas masz.
Ja
Nie, nie,
Nie chcę tego dropa.
też nie chcę, kurwa.
już.
Ale mi gówno dało.
Dałem komuś.
Leży tam?
Dobrze, że na F tego już nie ma, bo to jest kurwa...
Tak.
Dobrze, że zabijam Dygasa, a Rychu stoi obok nie wie skąd.
No tak, on kryje B S, a ja patrzę, mi na plecy wchodzi.
No tak.
No to macie tego talenta w teamie, no. W końcu. Nie da raczej.
Pod B jeden jest piesek.
O, jest, no dobra.
Jest, to cię zdymam zaraz.
Dwóch pod B. No i... Nie wiem, jestem Pevor jest takim psem, naprawdę.
Paka na A, pewnie graczol.
A z drugiej strony szmata wychodzi, wiadomo.
Idiota. No a, no wiadomo, no bo ja widziałem, że
Ja myślę, że tu jesteś od tej
Paka na A.
uciekłeś.
strony, kurwa, ty. Radar mnie, znaczy instynkt mnie skłamał troszeczkę.
Widziałem psa.
Polska.
O.
Ale co, Gąska, nie żyjesz?
Ale nie, zaraz mu coś powiem, tylko nie będę na razie mu przeszkadzał.
Nic mu nie mów, spierdalaj, no.
W tym meczu możesz robić tryharda, możesz być jak taki ham typowy.
Powiedz mi coś.
No, za pozwolenie, no, dzięki za
A w dupę nie pocałuj.
O, czyli coś ma.
pozwolenie, no.
Gówno ma, człowieku.
Paka na B. Jak tam ukryłeś?
Wiesz, że masz broń.
Dobra, chłopaki, to mielcie sobie, ja sobie będę miał zero fragów, co?
Spoko. O kurwa, złapałem.
Ja sraka, ale ogólnie
A jest tu, chciałem broń podnieść.
Pacyfista.
Ale ty miałeś broń.
Tu, tu, tu jest, tu.
A?
Tak.
Nie widziałem.
On więcej życia ma chyba.
u ciastka coś było bite.
O.
Aj, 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 prawie.
Noise.
Podnieś molo po nim.
<laughs> No ja nie mogę zrychać.
Było jest super, zostaw Rysia.
No Rychu jest super graczem, no.
Rychu jest bardzo dobrym graczem,
Nie, ja myślę...
No tak.
Rychu. Pokaż im, jak ich jedziesz, no proste, chłopie.
To wiadomo.
Nie, nie daj sobie wejść na głowę.
O boss.
Rychu może obtaśtać co najwyżej.
Kurwa, ty.
No nie daj sobie wejść na głowę Rychu.
Rychu to razie tak bombsite broni, że nie ruszy pizdy nawet. I co ja mam?
No boli cię wielki Rysiu pewnie.
Speedhack.
Pit Hakos. Bity trochę.
Kurwa, wyciągnął mnie przy, przy A jest, przy A.
<laughs>
Gdzie jest Pitagon? Skrócił do końca?
No oczywiście, D M G wiadomo, nie?
No, tu postrzelał i uciekł.
Wiadomo, kurwa, kiep.
Ale co wiadomo, widzisz.
Gdzie on jest?
No już nie
No dobrze, Gąska,
To on, to
ma go.
dobrze, dobrze, zajebiście.
on, to gościu ze Pit.
Kurę ma jeden,
Nie.
Ciastko jak chuja jest Pitagon, bo to jest ciastko jak chuja.
jeden jest kurą.
Okej.
Nie no, Rysiu tu jest.
Dobrze, Rychu, leci.
Jeden, jeszcze kura, jeszcze kura.
Kurę zabiłeś czy nie?
Kurą jest?
Nie, nie, zabiłem normalnego.
Okej. To ku...
Biegnę tam do ciebie.
ostatni kura.
Masz pakę czy nie?
Ale Peworusa zabiłem, więc git.
Nie strzelaj się z nim.
Plan.
Kura biegnie do ciebie.
Do mnie biegnie.
Jest u mnie. W smoku.
Mów, jak będzie plantował czy coś.
Nie plantuję, możliwe, że do ciebie poszedł.
To gdzie w końcu, kurwa, ty?
Jest u mnie.
Na pewno?
Siedzę na kilku, kurwa.
O kurwa, patego, patego.
To ja, to ja, to ja, on jest z tyłu.
Aha.
Ja...
Pobiegł tam, na czas go zrobiliśmy.
Dobra, na czas, panowie, na czas.
O tak.
Nie, trochę
Nice.
Dobra, jak się zabije.
przesadziłeś.
Co za... Co on zrobił, kurwa?
<laughs>
No gonił cię z kosą.
A.
No trafić nie mogłem z tego usta zjebanego.
Nie no, dziwne. Dziwna sytuacja.
Trzeba było iść do Dygasa, Dygas za B S-em skutaszony był.
No wiem, ale nie wiem, gdzie on mnie widział, wiesz? Jakim cudem mu ten radar pokazał, kurwa, jak za smokiem byłem. Kurwa, i klasycznie mnie tepnie, nie?
No i obok mnie byłeś akurat, kurwa!
I mnie zabije jakiś, kurwa, śmieć zwany gąską, ty.
<laughs>
Kurwa!
Tutaj leci przy tobie po lewo, Rysiu.
Tak, tak.
No, no i się odkuwamy.
Dobra, zajebiście.
Dobra, zaraz tą daj i pizdę mać.
Ciężko.
Kurwa, dwa na pięć i chuj, no, nie,
Spokojnie, Michał, no w C T będzie łatwiej.
nie no, spokojnie, tylko ja nie palę, widzowie, któryś już dzień rzędu i mnie tak, kurwa, telepie, telepie.
Rzuciłeś?
No, ciężko powiedzieć, czy rzuciłem.
Znowu tepnie, uważaj.
Tak, będzie tepane. Ostrzegam od razu.
No to chłop, kurwa, to nie chłop. To mi się zajebiście grało, dzisiaj to już jest, kurwa, ciężko.
Kurwa, na kurze, pod, pod A wjechał.
Na
Ciągle kurę
Na górze czy na kurze?
kurze czy na górze?
mają.
Na kurę ma, no.
Czy niech się patrzy.
Spa- spadłem, sobie nogi złamałem.
Chodźcie, chodźcie.
Jest na blisko tu.
O kurwa, ale mi dał z tych dwa heady.
Nie no.
Chłop, chłop ich bloki robi, nie?
O, odrzucanie na kurę jest zjebane.
<laughs>
Odrzucanie na kurę jest zjebane.
No po mapie latałem.
No i dobrze.
Mm, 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 mm.
Chodźcie ten.
Trzy fragi, ja pierdolę, ty.
Pod B idą.
Kurwy jebane. Zawrotka, zawrotka,
Czysty?
Pierwszy raz rzucił kola, kurwa,
zawrotka.
Jeden, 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 jeden idzie pod A, dwóch pod B.
i... Pierwszy raz rzucił kola i dostał tego radara w łopa.
To jak Pevor na pewno to jest po lewej u mnie.
Przecinał tu.
Jeden pod A, jeden pod B.
Pewnie graczol na A.
Hej!
On zawsze sam.
To on wie takie rzeczy.
Wiedziałem, bo Pevor już mnie... Zeskanował mnie przez ten.
Przecież ja padłem, debilu, kurwa. To jak mogę być ja?
A, to jednak nie może.
No chłopie, jak ty się czwartą rundę z rzędu ustawiasz za tym boksem, no to...
Nie byłem kurwa tu czwartą rundę.
Nie wiem, gdzie to jest.
A którą rundę?
Gdzie jest ostatni?
Gdzieś na środku.
Na B.
Był pod B, no. Na tym, na tej długiej był.
Dobra, nie pikujmy.
Dygas miał radar, pamiętaj.
Jest na B, się na B. Kręcić tam na górze jakby.
Na górze róże.
Okej.
Jak wy wchodzicie od respa, to po lewej.
<laughs>
We trzech wybiegamy od niego?
Kurwa mać.
Chciałem powiedzieć, że tę podpowiedź więcej dałem, a Pevorowi, kurwa, niż...
No da. W sensie, ja wiedziałem, że oni tam są, ale nie spodziewałem się, że Blacku zrobi taką rzecz, że sobie dojedzie, kurwa.
Ach. Nie wiem, ja jestem
Spokojnie.
Spodziewaj się niespodziewanego, stary.
kutasem. Jem kupę.
Hm. No.
O.
Mi nie daje nic, człowieku.
Ej. Pod B. A nie, jeden pod jeden pod A wchodzi.
Ej, widać, na spidzie dojechał na A, na spidzie na A.
No.
Pana...
Obity jeden i drugi.
Rychu i jego radar
Uuu.
Ale widziałem, tylko kurwa byłeś szybszy, no co ja ci poradzę, no.
z wrogami. Ale co widziałeś, no? Jak ty, jak ty mówisz z radarem, mówisz, że pod B i nagle to na ginie, kurwa.
No na radarze cię widziałem, kurwa. No bo jeden, dwóch pod ten... Dobra,
Dobra,
No to...
Dobra,
dwóch na zero.
chuj w to.
już, bo się zabeblasz, człowieku, już się uspokój.
<laughs> Zamemlał się, człowieku.
Chuj w to, stary.
<laughs>
O kurwa.
Nice, dygas.
Nawet go nie widziałem, kurwa, tylko gdzieś tam zestrzeliłem z pizdy.
Na B.
Jeszcze dwóch.
Chciałem go podbejtować.
Nie no, mocne to było. <laughs> Rysiego info.
Za szybko info dałem, stary.
Na B, a naturalno, kurwa!
Za szybko info dał jeszcze, no.
A wjechał.
<laughs>
<laughs>
A wy dwóch mieliście speeda, czy tylko Michał?
Tak.
Połamało mnie.
No szybko, szybko.
Cztery fragi są, nie jest źle. Jestem lepszy niż połowa ty, ty, tego meczu.
Nie no, w sumie, w sumie git, no. Ja nie wiem, czy nie będzie łatwiej niż z Rychem, tak szczerze.
Masz ciastko.
Aj.
No tak, myślę, że może być. Tylko to teraz nie wchodzi po prostu, nie?
Bo Rychu...
Natural.
Natural musisz.
Bo ja, ja...
O ja pierdolę. Ty!
Aha.
Ja pierdzielę.
Dobrze.
Ale chujowe są te flesze, nie?
Ty, a ja, się, ja, ja jeszcze patrzyłem się na ciebie, nie? Ja nie dostałem flesza.
Patrzyliśmy w dwie różne strony, kurwa, a dostaliśmy oboje, kurwa, deda.
Pevor obity, obity, na blisko respa, na długiej, na długiej będzie.
Jak to sam się idiota zabił?
O?
<laughs> Guza
A nie,
Nie
zabiłem.
gąskę ubił.
zabił.
<laughs>
Dobra, gąskę mógł.
Sorry, Guz, musiałem, musiałem cię
Wystarczyło, że coś to do
Dobrze, natural.
poświęcić.
góry, kurwa.
No już nie jestem w lepszej połowie, kurwa.
Tak.
Musiałem cię poświęcić, sorry.
Natural, musisz. Ja czekałem na to, aż kurwa dwóch zajebie. O kurwa!
Pevor, kurwa, nie stój pod nogami.
Natural musisz.
Ej! Dobra, tepnęli mnie, kurwa,
Kurwa, oczywiście
Kurwa, ale farta
tepnęli mnie.
zawsze pod nogi tego łamagi, kurwa,
mieli.
Tepnęli mnie, dwa T P ki mają. Na B jest.
przypadkowi, prze, Przepadkowicza jebanego się trafi. Zawsze mu spadnę pod nogi, kurwa.
Muszę na A.
Ho, chrupek, ho do mnie.
Przypadkowicz jebany gąska, kurwa. Nic w życiu, kurwa, sam.
Ho, chrupek.
Wszystko przypadek, kurwa, albo za darmo.
Dobra, on na respie jest nasz, na respie.
Tak T P
Chrupek.
Dobra, dobra.
ki ma.
Co tam?
No do mnie, no mówię coś.
Idę, idę.
Szukaj ich, bo cię tepną.
A, wbiegnij, tutaj wbiegnij w to. Ja zrzucę to, a ty w to biegnij, okej?
O.
Dobra.
Tepaj się, dawaj.
Tepnął.
No i po co strzelasz?
Ty jebany wiadomo.
No bo bałem się, że ma H P, bo kurwa to jest Rysiu, wiesz.
No to ze strzelanie też by dużo, a w sumie.
Dobra, po tero ich robimy, nie?
No ta.
No, no spokojnie, tak.
O, piękny ten Sapphire.
Dziękuję.
Czytajcie czada, nie? Tam pierdolicie.
Chcesz mieć takie dwa?
Ale to dopiero jak będzie ciepło.
No jednego możesz wysłać, jak ci się nudzi.
Słyszysz?
Co? O kurwa, czekaj.
Mm.
Jak będzie ciepło. Teraz jest git.
Flesza ma.
Zapierdalają człowieku.
Rura, panowie, rura, jeden już ucieka. O, pies.
O kurwa.
<laughs>
O.
Rura.
Rura, rura. Rura musi jebać.
Ło.
Pevor sam se rundę kliknął.
Człowieku, ja jednego flesza w łapie stoję w besie i słyszę, jak trzech biegnie na mnie.
Kurwa, jackpocik, nie? Dawida, proszę.
Oj, rura, rura, panowie.
Nic nam nie daje.
Tepnęło go.
Nie, broń mi wyrzucili, rozumiesz?
No i dobrze, kurwa.
Ale miałem potencjał, ale jestem zjebany.
Poda jeden. Na prawo.
Jest tu. Pe Pevor was dojechał.
To w tym oknie, w oknie.
Skąd, kurwa?
Kurwa, odrzucanie te pociski miałem odrzucające kupione.
<laughs>
Ja nawet nie wiedziałem co mam, tylko poszedłem jolo, kurwa, po prostu i patrzę, podrzuca chłopa.
O.
No fajnie, kurwa. A ten w ten okno próbował wejść jeszcze nie mógł, kurwa.
To jest gówno jak chuj, stary.
Dało mi przeładować, to jest kurwa. Obracanie jest gorsze, kurwa, ogólnie.
Rura.
O, o Boże.
Julia musi jebać.
Ta dziwka trzyma respa, no jak zwykle.
Aha.
Dobrze, gąska.
Kryłem, kryłem. Jest tam blisko D M G.
Dobra, Oliwczak sprawiedliwczak.
Po głowie, po głowie jest.
Dobrze. Czy temu nic nie dałeś?
Ja dostałem jakąś głowę.
Kurwa, to jest, ty.
Dobrze, Rysiu. <laughs> Trzymaj ich tam.
Gdzie jest M K jakaś, co to było?
On ma mało, ma mało.
Kurwa!
A on ma H P jakieś czy coś, dostał cztery głowy chyba, albo brak obrażeń w głowę.
Glock bije zero, pamiętaj, na daleko.
O.
Respię się cały czas.
Chuj ci w pizdę.
<laughs> Biegnie na B S.
Tutaj przykrył, ty.
No.
Bo paka jest zaplantowana jak coś.
Jak anioł śmiertelny.
No da.
No kurde, i on cztery razy przeżył.
Co robisz?
Sorry.
Rysiu z Feniksem.
No stary. Wieśniak z żołnierzem poszli na jeden front, a oni na drugi, no.
No Rysiu powstał z popiołów, no. Przecież pamiętacie, kurwa, tą Konrada Popielniczkę, kurwa?
No ta.
No.
<laughs> Z, kurwa, z zdjęciem ciastka? Powstał z tych popiołów, z Feniksem, kurwa. Tyle w niego kiepowali. Kole...
Kto, ktoś miał brak obrażeń w głowę, czy kurwa z H P?
Tak, ja.
Ja miałem wampira chyba. Ja, kolega miał kiedyś tego, widzowie, popielniczki robił takie ze zdjęciem ciastka.
Ok, jebany.
To się kiepowało w ciastka.
Daj natural pakę.
Ktoś...
W dziwnym miejscu stoi.
Na spokojnie, Dygas.
Coś, coś.
O.
A tam był, ja pierdolę.
Ty debile jesteście.
Nie wiem, czy nie jeszcze jeden tam gdzieś będzie.
No Rysiu miał natychmiast taka niestety.
No wiem, ale kurwa...
Stary, dam jednemu pizdę, drugiemu pizdę i, i żaden się nie odwrócił, nie? <laughs> Żaden, kurwa.
Żaden.
Zlagowałem.
Musiałem poprawić. Rysiu na to nie słyszał skąd, no ale no sprawdź.
Kurwa mać, jeszcze życie miał.
<laughs> Skurwysyn. Co on chciał?
A co ty natural chciałeś?
Miałeś.
Ale trzydzieści cztery mi dałeś, wariacie, ty.
Mówisz, że poczekaj, poczekaj.
Nic, nic, do Dygasa paka.
No.
Ach.
A, bo to taktyka miała być, że wy flankujecie z tej, a Dygas sam z pako.
Może i miało być, może i miało
Cześć,
Nie, nie wiedział, że
być.
kurwa, esportowcy się znaleźli, jebańcy.
wszyscy wyjebać, nie?
A.
No nie. Nie wiem, gdzie on jest w naszym respie?
No tak.
Kurwa, on ma full H D, zapomniałem!
Michał poda, Michał poda.
Kurwa, chciał kosę dać psu.
Na A jest ostatni.
Jak sprawdził śmietnik.
O, peworeczek.
O, się straszyłeś, co?
No trochę ta, B chyba czysta.
No ta B czysto, on jest na A.
Paka tam jest jak coś. Poda.
A, pakę on ma.
Paka poda, no.
No.
Dobra, wpierdalaj się tam gąska. Musisz nam sprzedać jego pozycję, stary.
Smołka sobie rzucił.
On jedyne co może, to was sprzedać.
On ucieka sobie pewnie gdzieś się tam chowa. Dobra.
Na idziecie?
Tak.
Tak.
Biegnę z kosą. Pałacyku nikt nie sprawdził tam.
Chuj w ten pałacyk, stary, wyjebany plant.
Biegnie tam od respa, wydaje mi się.
Ale od naszego czy swojego?
Wydaje ci się, tak?
Swojego, swojego.
Wydaje mi się.
Tak, jest, jest, jest.
Kurwa, jakie natural te.
Kurwa, jakie rodeo, ty. No ale dwóch usadzonych na czapce, no.
Pamiętaj, no. Jak są małe takie uliczki, to Blackus się zawsze za rogiem czai.
A, jeszcze jak są owoce, kurwa, żeby móc
<laughs>
No typowy, typowy murzyn, stary.
zajebać. Już w ogóle, ty.
Typowy mur.
Pamiętaj słowa matki.
Uważajcie na Pevora, bo on sobie lubi dojechać.
No lubi, lubi.
Właśnie dojeżdżam.
Prawo tam lubi być, no.
Kurwa, dwa psy.
Dojechali B?
Haha! Kurde, myślałem, że to nasz był, kurwa. On nam no,
No bo miał mogłem wroga.
Wyrzucił broń mi!
Co ja odjebałem, ty? Co ty
Na lewo jest
Myślałem, że to
odjebałeś?
tutaj.
nas.
Co tu się odjebało w ogóle, kurwa?
Łapkę ma D M G.
Kurwa, no ma na respie u nich.
Kurwa, mi się w głowie zakręciło, ja muszę szluga zjarać od razu.
No, na, na tym, nie wiem gdzie to jest, na jakimś betonie.
Nice. Plantuję.
Co tam się odpierdoliło, nie mam pojęcia, stary.
Michał mi wyrzucił broń, a ja później ten. A ja później mu też ten, obróciłem go, kurwa i chuj.
<laughs> No super, Rychu, ale nie powiesz, gdzie był.
No też to. Jak już widzą przecież skąd granat wyrzuca.
Uważaj, gąska.
Ja mam wyjebane stare.
Kurwa,
Ty, ale kurwa...
Tak.
wyrównanie to jest, no.
Taktyczka była dobra.
Coś mnie zmieliło, kurwa. Nie wiem, w głowie się zakręciło. Ja nie miałem wyrzucania broni, co ty pierdolisz tej?
A mogę rzucić.
Wrzuciło mi broń.
Sam wyrzucił, a co sam wyrzucił, kurwa?
Pewnie sam sobie znowu wyrzuciłeś.
Nie.
Debil jebany, ja miałem, nie wiem co ja miałem.
Na bank, na bank.
No nie miałem na pewno wyrzucania broni, kurwa. Otrząśnij się.
Zamienili mnie na respie, kurwa, no daję
Dobrze, dobrze.
No daję, daję, no.
śmieciom.
I tylko tak mogę wygrać.
Wiadomo, że tylko tak.
No, Dyga zadowolony, no.
Dygas to pierwszy, kurwa, nie?
A.
Obity D M G do zera.
Jak, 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 jak daję porówno, to pierwszy do płakania, jak kurwa...
Tak, tak, Dygas co tu płakał, Dygas co tam jeszcze?
Ale
No tak.
O kurwa, jak dał
mi dał, ale mi dał.
Jak im daję, to pierwszy do stękania, kurwa.
pies. Jak dał pies, ty.
A to na, na A jest.
Nie, to jest na B.
Kurwa.
Zaraz zacznie dawać i Dyga znowu, kurwa, daję śmieciom.
E, zrespił się.
Nie.
A nieźle, widzowie.
Szkoda.
Jako trzeciu na Steamie mam i tak największy damage od nich trzech większy. Jest dobrze. Komorzyńska coś tam, coś tam. Chcecie dropa, coś ten?
Tak to przegrywamy.
No daj.
Daj naturala, bo gąska, bo macie dużo.
No.
O, dobra.
Nie rzuciłem, nie rzuciłem.
Nie no, kurwa, no
Dobra,
Weź daj mi
posuń się. Ty masz dobre,
dobra, dobra.
srakę, kurwa.
Natural, pamiętaj, co masz.
ty masz dobre.
Ej, laga mam.
O kurwa, flesza wykurwi.
Wiem.
E, u nas respy jest, czy nie?
No natural zlagował. Albo nie.
Co?
Nie? Myślałem, że ten.
Jest, działa wszystko? Git?
Działa, działa.
Uważaj, albo niewidkę ma pies, może mieć.
Nie, dyga się tepnął we mnie jakoś.
Ja ich widzę na, ja ich widzę na radarze, oni są
No.
No, no tak, no.
w
Ja...
Ja
No to gdzie są?
respie.
myślałem, ja myślałem, że serwer zlagowało się, tepnąłem w kogoś po prostu.
Aha, to nie
Co?
No ma niewidkę.
widziałeś, że T P K masz?
Kurwa mać.
Wiedziałem, że mam T P K, tylko nie, nie widziałem, jak się w niego tepnąłem.
A, czyste.
Okej.
Kurwa, Michał tu wyczaił.
Trzeba najpierw...
Pod B Michał, pod B Michał był.
Najpierw tą kurwę trzeba z, z B S A zabić, potem niewidka będzie się bawić.
Hm.
O Boże. O Boże.
Nie defuję, nie defuję, spokojnie, teraz.
Ła, kurwa, nie udało się.
O Boże.
Kurwa jebana.
Kurwa! Czemu ty próbowałeś bombę chwytać, Pevor? Ja miałem szybsze rozbrajanie miałem, kurwa.
Co?
O połowę. Ja bym to zbroił w dwie sekundy, kurwa.
No to czemu nie łapałeś?
No próbowałem, tylko nie mogłem trafić, kurwa, i ty już mi chwyciłeś.
Ja, ja też nie mogłem trafić.
No, no to właśnie, no czemu nie łapałeś?
Dostał ciosa i tyle, no.
Dostał ciosa i tyle.
Kurwa, ale kopa tej.
No, gąska, gąska, zrób coś.
Gdzie, kurwa, niby?
Dobra, no to...
Gdzie ta kosa niby leży tej?
No tam gdzie się zrespiłeś.
Czyli niewidkę ma.
Albo kurczaka, no.
No, a ty inteligentny jesteś, kurwa, ja cię kręcę.
Dropnij, Rysiu.
No co, nie masz?
No nie mam, kurwa, zepsute jest.
Rysiu, dropnij.
A, no to nie klikaj jeden, dwa, trzy, cztery, żeby nie zlagowało.
Tu jest, tutaj, tu. No, wiedziałem, wiedziałem, Pevor tam.
Trzech jest człowieku.
Tak tam jest?
Obity kurwa trochę tylko.
Niewidkę ma. Broi.
Nie wiem, kurwa.
Niewidka ma Nice.
Nie da się wskoczyć na te kurwa
Nie spalił się!
Prawie, prawie.
poduszki pierdolone.
Brawo.
Chuj, sobec kosa, ale dałem radę.
Ja
Brawo,
Dobrze, dobrze,
pierdolę.
brawo.
dobrze, kurwa, udało się. No mówię, chuj, no jedyna opcja, nie?
Udało, udało.
No co mogłem zrobić, kurwa?
Chuj mnie spalił. <laughs>
Rychu musisz.
Rychu, musisz.
Rychu gra swoje.
O
Nice.
No to mnie popsuło, a wchodzą.
kurwa.
Dawajcie, dawajcie.
Dawaj, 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 szybko.
Dobra, jest problem ogólnie.
Bo Rysiu, ty jesteś ślepy.
Żyjecie, Dygas?
Gdzie tego?
No żyję, żyję. Lecę, bo chcę, stary.
Od respa słyszę, od respa.
Taka.
Gdzie to kliknąć jak coś?
Idzie tymi drzwiami przy A, drzwi przy A.
Co on idzie kliknąć, kurwa, śmieć?
Nie wiem.
Rysiu, rób za warda.
Kurwa.
A, wiem, wiem właśnie, no. Tutaj zablokowałem Hama. Tutaj jest, tutaj jest obok
<laughs>
<laughs>
mnie. <laughs>
Idź, zostaw go tam.
Zablokowałem Haman.
<laughs>
Nie no, bo mi Digiel zbugował ten i nie widziałem tego. Y, ani noża, ani nic nie mogłem zrobić.
A nie, a nie
No, taki jesteś,
No
miałeś
według chuja gadasz.
właśnie...
noża na respie?
Nie wiedziałem, o co chodzi z tym diglem.
No nie miał, bo pewnie pierdykla.
Tak, kupiłem najpierw Digla, no, bo jest potrzebny.
No ale, no ale to nóż powinien być na respie, no mniejszy.
No nie, bo jak kupisz, to go wypierdala, tak mi
Tak.
A.
się wydaje.
Daj mi, Michał.
Yy...
Zablokowałem Hama i tyle.
Kurwa, sraka jest, ty.
No stary, nic nie daje, no.
D M G coś dropa?
Mi to nic nie leci.
Jest na B S-ie.
Teraz.
Kurwa, flash.
Mhm.
Flesza na Pevor. Jest w okienku.
D M G w okienku, no.
Okienko i B S.
Dobra, została gnida.
Takie mamy czy nie?
Nie, no pewnie.
Nie widać go.
<laughs> Jak się cieszy.
Natura przecież jest szefem. Spokojny, spokojny gaming, stary.
No spokojnie.
Paki nie mamy, tak?
Mm-mm. Ja na B nie zaplantuję, spokojnie.
Zaplantuję, zaplantuję, Peworku.
Która będzie plantował, nie będzie chciał, więc mu, nie będziesz mu mówił.
No właśnie, no spokojnie.
Co ma kurwa, niewidkę czy co?
Nie mów co masz.
<laughs>
<laughs>
Co ma gówno jakieś?
A, i lachę ciągnie.
A pewno obstrana zbroja, nie? Obstrana zbroja
Da, jest
A, obsrany
tam ty.
obsrutą jak chuj, stary.
jesteśmy chuj, wielki natural, obsrany.
A, no to patrz, no to patrz mi, o co się dzieje.
Obsrani chuj, pa.
Uwaga, uwaga na plecy.
On na B będzie, na pewno.
Oni gówno wiedzą, stary.
Ja wiem, że gówno wiedzą, wiem o tym.
Oni nic nie wiedzą.
Takie łaki.
D M G, uważaj. <laughs>
Co ten łak może? O, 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 o,
Jest,
O,
o, o, o,
jest.
właśnie, oni go, my gówno wiemy!
o, o, wielki natural, o!
Ale ta natura, on,
My gówno możemy, my się boimy, od
Gówno wiemy, gówno
Pevor był tak
strachu
wiemy.
obsrany, że półtora minuty patrzył w to miejsce.
jesteśmy.
Ja wiem, ja wiem.
Tutaj
No a co miałem
No a
gąska broni ma
zrobić? No
co miał zrobić,
dużo.
trzymałem bombsite B, no nie wiem, no ty rozjebany jesteś jakiś.
kurwa? Że naturalnie się chodzi,
Nie, nie.
Miałem
to,
Obsruty ktoś jak potężnego
dojechać ten chłop, kurwa,
to nie nasza wina.
naturala się obsrali, wiadomo.
nie no, idiota jebany.
Dygas to jest kurwa król
Zbroja
Rysiu, nie
idiotów,
obstrana i
apsz.
kurwa, nie?
tyle.
No jest idiota.
Hmm?
Nie no.
To masz kasę? Ja ci dropnę, masz.
No daj, tak.
Co wy robicie, geje, na tym tym?
No.
No bo mówiłem ci wcześniej, byś zabrał.
Res, tepnął się.
Ale teleport na respie był jeden.
A.
Dobrze, dobrze, Gus. Tutaj D M G siedzi często. O.
Jest, model wroga ma w pałacu.
A nie chcę ma.
Nie chcę ma.
W pałacu jest, jak coś, pamiętajcie.
Spokojnie.
I model wroga ma, pamiętajcie.
Kurwa, biegnie już to ten gej.
Prawej.
O. W pałacu nie żyje.
Ty, obity ktoś jest tutaj?
Ja pierdolę!
Ajajaj.
To ja!
O,
Aj, wygrało im to grać to odrzucanie, no było blisko, no.
o.
Bym ich rozjebał tam.
sześćdziesiąt jeden ladera, ja pierdolę, jaki wstyd. No ale nic, no widzowie, no. I tak nie było tragedii mimo wszystko, nie?
Dobrze, naturalnie gąska przegrali.
Miło się wybaczyć gameplay, ja rzucam palenie. Także można wybaczyć.
Ale nie no, piętnaście kili jest.
Zostawcie, zostawcie widzowie lajka. Yy, ale łatwiej jest po tej stronie, gdzie jest mniej bić więcej fragów, bo was jest więcej Armando strzelania, no. Stawcie lajka na zachętę, trzymajcie za mnie kciuki, że udało się rzucić to palenie. Yy, mnie już nerwy, jak widzicie, ledwo się trzymają na ostatnim włosku, ale daję radę.
Nie dasz rady.
Co?
Ja zdrapalę jedną rozbeczkę.
A, mnie to nie obchodzi.
<laughs>
Widzicie, pełne wsparcie to jest właśnie.
<laughs>
Siemano widzowie, <laughs> cześć, pozdrawiam
Elo.
Hello.
chłopaki.
Elo, elo.
Elo.